100 dni szczęścia to powieść o nieuchronnym losie, o bólu, ale także przede wszystkim o nadziei i przyjaźni. Prawdziwa lekcja o tym, że każdą tragedię da się przekuć w radość. Często znerwicowani, zmęczeni, zaganiani i ślepi na otaczające nas piękno świata, niejednokrotnie zatracamy umiejętność czerpania prawdziwego szczęścia z codzienności, doszukując się problemów, złych wieści, złości. Autorka w swej książce sprawnie operuje emocjami czytelnika, fundując uśmiech, nadzieję i wiarę w lepsze jutro. Ta książka to wbrew pozorom także prawdziwa machina pozytywnej energii, która uczy nowych perspektyw, akceptacji tego, co nieuchronne i walki o samego siebie. Może w trudnych chwilach okazać się dla kogoś podporą, a może pozwoli zerknąć na własne problemy pobłażliwym wzrokiem, przynosząc potrzebne ukojenie. 100 dni szczęścia to kop dający motywację do tego, by zacząć w końcu lepiej żyć, przestając jęczeć nad problemami i własnymi ułomnościami, by nauczyć się z nimi funkcjonować i je przezwyciężać. Jeśli będziecie szukać książki z morałem, to właśnie to jest odpowiednia książka. Dziękuję serdecznie, polecam.